Najważniejsza gonitwa płotowa w Polsce w całym sezonie, więc zapewne duże emocje przed nami. I jazda! Dała sygnał do startu sędzia Monika Liebenthal. Bardzo ładnie, bardzo równo zbliżają się do pierwszego płotu, tuż przed państwem. Bardzo blisko siebie są konie, te odległości niewielkie, ale na froncie jest Altus, tuż obok Lord Dragon, następnie Dominik, Don Casters i zamyka stawkę w tej chwili Darbujan. Długi dystans tej gonitwy, bardzo długi, więc tutaj bardzo się liczy dobre rozłożenie sił, żeby za bardzo nie przeforsować konia na wstępie tej gonitwy, no bo wtedy dystans może się okazać zbyt wymagający. Więc jak na razie tempo tej gonitwy równe, spokojne, konie blisko siebie. Altus jest na froncie, to Jarosław Myszka zdecydował się jak na razie wziąć na siebie dyktowanie tempa w tym wyścigu. Za nim stajenny kolega Lord Dragon, następnie Dominik, Don Casters i zamyka Darbujan, ale jeszcze cała masa dystansu przed nimi do pokonania, więc tak naprawdę jeszcze wszystko nam się w tej gonitwie może wydarzyć i konie naprawdę mogą się dowolnie przetasować. Na froncie jest Altus, za nim Lord Dragon, następnie Dominik i zamykają tę stawkę Don Casters razem z Darbujanem. Kolejny płot już pokonany przez wszystkie konie. Cały czas na froncie jest Altus pod Jarosławem Myszką, na drugim jest Lord Dragon, następnie Dominik, Don Casters, Darbujan. Te odległości między nimi są tak niewielkie, że naprawdę wszystko tutaj może nam się zdarzyć. Jak na razie widać, że jeźdźcy pilnują po prostu tego, żeby nie przeforsować konia, żeby spokojnie, bezpiecznie wszystkie płoty przeskoczyć. Oni teraz będą biec w naszą stronę, ale to jeszcze nie jest koniec tego wyścigu. Tak naprawdę to będzie dopiero połowa tego wyścigu. Kiedy pojawią się tutaj przed trybuną główną, to tutaj będą pokonywać teraz kolejne płoty. I kiedy dobiegną tutaj przed nas, no to będziemy mogli powiedzieć, że dopiero połowa wyścigu, że jeszcze pełne kółko przed nimi, że jeszcze cała masa dystansu, cała masa walki, płoty do pokonania. A im są wszyscy bardziej zmęczeni, tym to zadanie jest trudniejsze. Proszę Państwa, całe kółko jeszcze przed nimi, więc dodajmy im sił do walki, dopingujmy swoich faworytów. Zbliżają się do płotu tuż przed Wami.
Altus, Don Dragon, Dominik, Darbujan, Don Kasters. Teraz tak naprawdę można to powiedzieć, że zacznie się już taka naprawdę prawdziwa walka. Teraz już nikt nie będzie odpuszczał, nie będzie zachowawczo. Możemy się spodziewać zwiększenia tempa. No i zapewne za moment będą się starali zbudować sobie jakąś przewagę. Były tam problemy jeźdźca Pawła Peprny na koniu Don Casters na poprzednim płocie, ale na szczęście bez upadku. Cały czas na froncie od startu Altus pod Jarosławem Myszką, drugi jest Lord Dragon, następnie jest Don Casters, Dominik i Darbujan zamyka stawkę. Ale te odległości między końmi cały czas są bardzo, bardzo małe, cały czas ta stawka jest mocno zgrupowana i mimo że tempo nam się zdecydowanie zwiększa, to jak na razie nikt nie daje rady konkurentom uciec. Altus jest na prowadzeniu od startu cały czas, ten koń dyktuje tempo, ale na drugie miejsce przesunął się już Dominik, koń oznaczony siódemką. Trzeci jest Lord Dragon, na czwartym jest Don Casters, chociaż po problemach na kolejnym płocie odpada na piąte miejsce, wyprzedzany przez Darbujana. Stara się na to czwarte wrócić i właśnie mu się to udaje. Zapowiada nam się pasjonująca walka na finiszu Wielkiej Partynickiej, bo konie są już w połowie zakrętu, a te odległości między nimi są naprawdę minimalne, więc wszystko rozstrzygnie się tak naprawdę dopiero na prostej finiszowej, na którą wyprowadza Altus, ale mocno naciskany przez Dominika, przez Lorda Dragona i przez pozostałe konie zresztą też. Zbliżają się do kolejnego płotu. Altus i Dominik blisko siebie, gonią pozostałe konie. czterysta metrów przed celownikiem, wszyscy jeszcze liczą się w walce o zwycięstwo w Wielkiej Partynickiej. To będzie pasjonująca walka. Altus środkiem, Dominik najbliżej nas, włącza się tam jeszcze Don Casters i pokonały już ostatni płot. Walka o rozstrzygnięcie przed nami. Darbujan środkiem się przesuwa i walczy z Dominikiem. Darbujan i Dominik. Darbujan rozplanował to mądrze. Niklas Loven. Darbujan wygrywa Wielką Wrocław, Wielką Partynicką. Dominik drugi, na trzecim Lord Dragon, na czwartym Don Casters, na piątym prowadzący od startu Altus. Fascynująca walka na finiszu Wielkiej Partynickiej. Został nieco z tyłu Niklas Loven, kontrolował dystans, zachował siły na finisz i to on w parze z Darbudżanem wygrywa najważniejszą gonitwę płotową sezonu. Czekamy oczywiście na zatwierdzenie wyniku przez Komisję Techniczną.